W tabeli zestawiono oceny z matematyki uczniów klasy trzeciej A na koniec semestru. Średnia arytmetyczna tych ocen jest równa trzy i sześć dziesiątych. Oblicz liczbę x ocen bardzo dobrych z matematyki wystawionych na koniec semestru w tej klasie. Żebyśmy mogli obliczyć tego x, tą niewiadomą, to będziemy musieli z nią ułożyć równanie wynikające ze średniej arytmetycznej. Czyli na początku będziemy musieli postąpić tak, jakbyśmy chcieli obliczyć średnią ocen właśnie w tej klasie, no i następnie to wyrażenie, które otrzymamy, przyrównamy do znanej liczby, do znanej średniej trzy i sześć dziesiątych. Czyli właśnie zacznijmy od policzenia średniej arytmetycznej tych, tych ocen, czyli będziemy musieli po prostu dodać wszystkie oceny do siebie, a potem podzielić to, co nam wyjdzie, przez ich liczbę. Czyli dodajemy. Jedynek nie mieliśmy wcale, było zero jedynek, czyli jedynek nie musimy dodawać. Dwójek było cztery, czyli musimy do siebie dodać teraz cztery dwójki. Ja to w skrócie napiszę po prostu cztery razy dwa, plus dalej, teraz dodamy trójki. Trójek było aż dziewięć, czyli zamiast pisać plus trzy plus trzy i tak dziewięć razy, to napiszemy krócej plus dziewięć razy trzy. Teraz dodamy czwórki. Ile było czwórek? Czwórek było trzynaście, czyli napiszemy plus trzynaście czwórek. No i teraz piątki. Piątek mamy nieznaną liczbę x, czyli napiszemy plus x piątek. I jeszcze szóstek mieliśmy jedną, czyli napiszemy po prostu plus sześć. No i teraz te wszystkie wysumowane oceny, żeby policzyć ich średnią arytmetyczną, to musimy podzielić przez ich liczbę. Ile było tych ocen? No sumujemy. zero plus cztery to jest cztery, plus dziewięć to jest trzynaście, plus jeszcze trzynaście czwórek to jest dwadzieścia sześć, plus jedna szóstka to jest w sumie dwadzieścia siedem i jeszcze plus x piątek, czyli zapiszemy, że wszystkich ocen łącznie mamy dwadzieścia siedem plus x. No i to jest nasza średnia arytmetyczna. Wiemy, że gdybyśmy znali tego x i podstawili tutaj tą konkretną liczbę, tą właśnie liczbę piątek, to ma wyjść nam w wyniku średnia równa trzy i sześć dziesiątych. I w ten sposób napisaliśmy sobie równanie z tą naszą niewiadomą x, które musimy teraz rozwiązać, no i wyjdzie nam z niego właśnie ile ten x jest równy. Na początku pozbywamy się ułamków, czyli mnożymy obustronnie całe to równanie przez mianownik ułamka po lewej stronie, czyli przez dwadzieścia siedem plus x. No i co nam zostanie po lewej stronie? Po lewej stronie zostanie nam sam licznik. Od razu zacznę go tutaj powoli obliczać, czyli wy- wykonamy na początku mnożenia. cztery razy dwa osiem plus dziewięć razy trzy to będzie dwadzieścia siedem, plus dalej trzynaście razy cztery to będzie czterdzieści plus dwanaście, czyli pięćdziesiąt dwa, plus dalej mamy x razy pięć, czyli napiszemy tak po ludzku po prostu pięć x i jeszcze mamy plus sześć i to musi być równe, a po prawej stronie będzie trzy i sześć dziesiątych razy I ten nawias dwadzieścia siedem plus x. No i teraz liczymy dalej. Musimy maksymalnie uprościć lewą i prawą stronę. osiem plus dwadzieścia siedem to jest trzydzieści pięć, plus pięćdziesiąt dwa to będzie osiemdziesiąt siedem i jeszcze plus sześć to wyjdzie dziewięćdziesiąt trzy po tej stronie. Czyli napiszemy sobie tutaj dziewięćdziesiąt trzy plus jeszcze pięć iks i to ma być równe, a po prawej stronie mamy trzy i sześć dziesiątych razy dwadzieścia siedem. To ja się tu wspomogę kalkulatorem. To wychodzi dziewięćdziesiąt siedem i jeszcze dwie dziesiąte. I jeszcze mamy plus dalej trzy i sześć razy x, to napiszę trzy i sześć dziesiątych x. No i teraz tak, x na jedną stronę, liczby na drugą stronę, czyli będziemy mieli po lewej stronie pięć iks minus, może napiszę nawet pięć iks minus trzy i sześć dziesiątych x, a po prawej stronie będzie dziewięćdziesiąt siedem i dwie dziesiąte minus ta liczba z lewej strony, czyli minus dziewięćdziesiąt trzy. Wykonujemy obydwa odejmowania. pięć minus trzy i sześć dziesiątych to będzie jeden i cztery dziesiąte x równa się, a po prawej stronie mamy dziewięćdziesiąt siedem minus dziewięćdziesiąt trzy to będzie cztery i jeszcze dwie dziesiąte, czyli tutaj mamy cztery i dwie dziesiąte. No i teraz, żeby policzyć x, to po prostu dzielimy obustronnie to równanie przez współczynnik stojący przy x, czyli przez jeden i cztery dziesiąte i wychodzi, że x jest równy cztery i dwie dziesiąte podzielić na jeden i cztery dziesiąte to będzie równiutko trzy. Zatem otrzymaliśmy odpowiedź do naszego zadania, że liczba ocen bardzo dobrych z matematyki jest równa trzy. Tutaj jeszcze taka uwaga, że jeżeli by nam wyszła tutaj liczba niecałkowita, na przykład trzy i pół albo cztery i trzy dziesiąte na przykład, no to to by oznaczało, że gdzieś popełniliśmy w rachunkach błąd, ponieważ ta liczba ocen to musi być liczba całkowita, nie może być dwóch i pół piątki czy trzech z hakiem piątki, to musi być liczba całkowita, więc jeżeli tutaj by nam wyszedł wynik niecałkowity, to na pewno gdzieś w obliczeniach popełniliśmy błąd, no i trzeba wtedy jeszcze raz wszystko przeliczyć. Nam wyszło wszystko ok, liczba całkowita, liczba piątek to trzy piątki.